Obaj mężczyźni nosili nawoskowane i podkręcone ku górze wąsiska, barwne, bufiaste pludry, pikowane, przybrane wstążkami kaftany i wielkie, miękkie, aksamitne berety z pękami piór. Oprócz wiszących przy szerokich pasach tasaków i puginałów, obaj mężczyźni nosili na plecach dwuręczne miecze, długie chyba na sążeń, o łokciowej długości rękojeściach i dużych, wygiętych jelcach. Lancknechci podskakując, dopinali spodnie. Żaden nie uczynił choćby ruchu w stronę rękojeści ich straszliwych mieczy, ale szczupak i okult ich i tak momentalnie spotulnieli. A wielki klaprot skurczył się jak mehera, z której uszło powietrze. My tu, my tu nic, zaseplenił szczupak, nic złego! Żarty jeno, kwiknął Melfi. Nikomu nie stała się krzywda, odezwał się niespodziewanie zgarbiony handlarz. Nikomu. My, wtrącił się szybko żarę, idziemy do Wizimy. Do wojska się zaciągnąć. Może i wam tamtędy po drodze, panowie wojacy. A i owszem, lansknecht parsknął od razu, orientując się o co idzie. I nam do Wyzimy. Komu wola, może iść z nami. Bezpieczniej będzie. Bezpieczniej, jako żywo. dodał znacząco drugi, mierząc szczupaka długim spojrzeniem. Godzi się wszakosz dodać, że widzieliśmy tu niedawno w okolicy wyzimskiego bajlifa konny patrol. Wielce są oni do wieszania skorzy. Marny ros grasanta, którego na licu pochwycą. I wiel mi dobrze. Szczupak odzyskał kontenans, wyszczerzył się szczerbato. Wiel mi dobrze, wać panowie, że jest na łotrzyków prawo i kara. Słuszny to porządek. Ruszajmy tedy w drogę, do do armii, bo paterotyczny obowiązek wzywa. Landsknecht patrzył na niego długo i dość pogardliwie. Potem wzruszył ramionami, poprawił mieczysko na plecach i pomaszerował drogą. Jego towarzysz, Jarę, tudzież handlarz ze swym osłem i wozem, ruszyli za nim. A z tyłu w małym oddaleniu poczłapała szczupacza hałastra. Dzięki wam, rzekł po jakimś czasie handlarz, popędzając osławitką. Panowie żołnierze, a i tobie dzięki młody paniczu. Nic to, machnął ręką latnecht. Przywykli Różni do wojska ciągną, jego towarzysz obejrzał się przez ramię. Przyjdzie na wieś lub miasteczko przymus... Wybrańca z co dziesiątego łanu dać, to czasem korzystają, by tą modłą najsamszód co najgorszej swołoczy się pozbyć. I pełne później trakty, takich o, jak ci tam, zawali drogów. No ale już w armii tam wyćwiczy ich w posłuchu gefrejterski kij. Nauczą się gałgany moresu, gdy raz, a drugi pójdą na praszczęta w uliczkę z rózek. Ja, pośpieszył z wyjaśnieniem Jarę, idę zaciągnąć się na ochotnika, nie z przymusu. Chwali się, chwali. Landknecht spojrzał na niego, podkręcił nawoskowany koniuszek wąsa. A to i widzę, żeś ty zdeczko innej niż tamci ulepione gliny. Czemuż to z nimi po społu? Los nas zetknął. Widziałem już, głos żołnierza był poważny, takie losowe zetknięcia i zbratania. Co z bratanych pod jedną wspólną przywiodły szubienicę? Wyciągnij z tego naukę, chłopcze. Wyciągnę. Nim przyćmione chmurami słońce stanęło w zenicie, dotarli do traktu. Tu czekała ich wymuszona przerwa w podróży. Podobnie jak spora grupa wędrowców, którzy dotarli tu przed nimi, Jare i jego kompania musieli się zatrzymać. Trakt bowiem szczelnie wypełniony był maszerującym wojskiem. Na południe, znacząco skomentował kierunek marszu jeden z landsknechtów. Na front, ku Mariborowi i Majenie. Znaki bacz, wskazał głową drugi. Redańczycy, powiedział Jare. Srebrne orły na Karmazynie. Dobrze zgadł, Landknecht poklepał go po ramieniu. Iście Łebski z ciebie młodzik. To jest Redańskie wojsko, które królowa Hedwig w pomoc nam przysłała. My teraz jednością mocni Temeria, Redania, Edirn, Kedwin. Teraz my wszyscy alianci, jednej sprawy adherenci. Rychło w czas, odezwał się z za ich pleców szczupak z wyraźnym przekąsem. Landknecht obejrzał się, ale nic nie powiedział. Owóż siądźmy, zaproponował Melfi i wytchnąć dajmy ku Tego wojska końca nie widać. Wiele czasu minie, nim się droga oswobodzi. Sięćmy, rzekł handlarz. Tamój, na górce. Stamtąd prospektum lepsze. Redańska konnica przejechała. Za nią, wzbijając pył, maszerowali kusznicy i pawężnicy. Za nimi widać już było kolumnę jadącej z pancernej jazdy. A tamci wskazał pancernych Melfi. — Pod inszym idą znakiem. Czarną mają sztandartę, biało czymsiś upstrzoną. — Ot, prowincja ciemna! — Lansknecht spojrzał na niego z pogardą. — Godła własnego króla nie poznają. To są srebrne lilie, tempagłowo Pole czarne srebrnymi liliami usiane, powiedział Jare i naraz zapragnął udowodnić, że kto jak kto, ale on nie jest ciemną prowincją. W dawnym herbie królestwa Temerii, zaczął, widniał lew kroczący, ale temerscy koronni książęta odmienionego herbu używali. A to mianowicie tym sposobem, że dotarczy, dodawali dodatkowe pole, w którym były trzy lilie. Albowiem w symbolice heraldycznej jest kwiat lilii znakiem następcy tronu, królewskiego syna, dziedzica tronu i berła. za zasrany, szczeknął Klaprot. Niechaj go i zawrzyj gębę, koński ubie, rzekł groźnie a tych chłopcze, prawda dalej, ciekawe to. A gdy królewicz Gojdemar, syn starego króla Gardika, szedł do boju przeciw insurgentom Diablicy Falki, wojsko temerskie właśnie pod jego znakiem, pod godłem lilii walczyło i walne odnosiło przewagi. A gdy Gojdemar tron po ojcu odziedziczył, na pamiątkę owych przewag i dla cudownego ocalenia żony i dziatek z rąk wrażych herbem królestwa ustanowił trzy lilie srebrne w polu czarnym. A później król Cedric specjalnym dekretem, herb państwowy, tym sposobem odmienił, że jest czarna tarcza srebrnymi liliami usiana. I taki jest temer i herb po dziś dzień. Co łacno, możecie wszyscy naocznie stwierdzić, albowiem traktem właśnie temerscy kopijnicy jadą. — Bardzo się zgrabnie, — rzekł handlarz, — nam to wykoncypował, paniczu. — Nie ja, — westchnął Jare, — lecz Jan z Atre, uczony heraldyk. — I tyś nie gorzej widno wyuczony. — Sam raz — dorzucił półgłosem Szczupak — na rekruta, by dać się utłuc pod tych srebrnych leli znakiem za króla i Temerię. Usłyszeli śpiew. Groźny, wojacki, huczący jak sztormowa fala, jak pomruk zbliżającej się burzy. Śladem za Temerczykami szło równym i zwartym szykiem inne wojsko. Szara, niemal bezbarwna kawaleria, nad którą nie powiewały chorągwie ani proporce — przed jadącymi na czele kolumny dowódcami niesiono ozdobioną końskimi ogonami tykę z poziomą poprzeczką, do której przybite były trzy ludzkie czaszki. — Wolna kompania — wskazał szarych jeźdźców Landknecht. — Kondotierzy! Najemne wojsko! — Zrazu widać — westchnął Melfi — że Chłop w chłopa, a równo idą by na paradzie. — Wolna kompania — powtórzył Landknecht. Przypatrzcie się, kmiotki i gołowąsy, prawdziwemu żołnierzowi. Owi już w boju byli. Oni to kondotierzy właśnie. Banderie Adama Pangrata, Molli, Frontina i Abatemarko. One szale przeważyły pod Majenną. Dzięki nim pękł Nilfgaardzki pierścień. Im to zawdzięczać, że twierdza oswobodzona. Wiele, dodał drugi. Waleczny i mężny to naród, owi kondotierzy. W bitwie nieustępliwy jak ta skała. Za pieniądze wolna kompania służy jak z ich piosenki łacno wymiarkujesz oddział zbliżał się z tempa. śpiew grzmiał mocną i gromką lecz dziwnie ponurą złą nutą żadne nas berło ni tron nie pozyszczy nigdy z królami nie będziemy w aliansach my u dukata co jak słońce błyszczy na ordynansach Niczym są dla nas waszych przysiąg roty sztandarów waszych ni rąk nie całujem My, Dukatowi, co jak słońce złoty, wierność ślubujem. U takich służyć, westchnął znowu Melfi. Z takimi pospołu wojować. Zaznałby człowiek sławy a łupu. Wzrok mnie myli? Albo jak? O ich zmarszczył twarz. Na czele drugiego hufu. Baba, to oni pod babską wojują komendą owe najemniki? Baba to, potwierdził Lansknecht. Ale nie byle jaka baba. To Julia Abatemarko, co na nią wołają słodka trzpiotka. Wojowniczka, że ho, ho, Pod jej to komendą roznieśli kondotierzy zagon czarnych i elfów pod Majeną, choć jeno w dwakroć po pięćsetek setek na trzy tysiące uderzyli. Owociem słyszał, odezwał się Szczupak dziwnym, obleśnie służalczym, a zarazem złośliwym tonem, że nie na wiele się ta Wiktoria zdała. W błoto poszły wydane na najmitów dukaty. Pozbierał się Nilfgard i znowu zadał naszym bobu, a tęgiego, i majenne znowu opasał. A może już i dobył twierdzy? A może już tu zmierza? Może lada dzień tutaj będzie? Może już ci przekupni kondotierzy dawno Nilfgardskim złotem przekupieni? A może, a może przerwał rozsiedzony żołnierz, że w mordę chcesz dostać Hamie? Bacz, zaszczekanie przeciw naszemu wojsku strykiem każą. Zawrzyj tedy gębę, pókim dobry. O, o, o. Osiłek Klaprot, rozwarwszy szeroko usta, rozładował sytuację. O, patrzajta, jakieś miśne idą! Drogą, pod głuchy łomot litawrów, zajadłe trąbienie kobz i dziki świst piszczałek, maszerował szyk piechoty uzbrojonej w halabardy, gizarmy, berdysze cepy i kolczaste wekiery. Odziani w futrzane burki, kolczugi i szpiczaste szyszaki żołnierze byli rzeczywiście niezwykle niscy. Krasno ludy z gór wyjaśnił Landsknecht, któryś z regimentów machakamskiego ochotniczego chufu. A ja, że my myślał, rzekł Okultik, że krasnoludy nie z nami, a przeciw nam, że zdradziły nas one paskudne karły i że z czarnymi w zmowie. Tyś myślał, Landsknecht spojrzał na niego z politowaniem. A czym? Ciekawość, ty kapcanie, gdybyś w zupie połknął karalucha, to w kiszkach więcej byś miał rozumu, aniżeli w głowie. Ci, którzy tam maszerują, to któryś z regimentów krasnoludzkiej piechoty, którą przysłał nam w sukurs brother Hook, starosta z mahakamu. Oni też w większości już w boju byli. Straty mieli duże tedy ich pod wyzimę cofnęli na przeformowanie. Bitny to naród krasnoludy potwierdził Melfi. Mnie jak wielander w oberży kiedyś jeden w ucho nasał windał, to mi w tym uchu dzwoniło do jule. Krasnoludzki regiment jest w kolumnie ostatni. Landsknecht osłonił oczy dłonią. Koniec przemarszu. Gościniec zaraz wolny będzie. Zbierajmy się i w drogę, bo już skoro południe. Tyle wojennego luda na południe maszeruje, powiedział sprzedawca amuletów Idriakwi, że niechybnie wielka będzie wojna, wielkie spadną na ludzi nieszczęścia, wielkie klęski na armię, ginął będzie lud tysiącami od miecza i pożogi. Owóż, uważacie panowie, że ów kometa, którego na niebie co noc widać, czerwony ogon ognisty za sobą wlecze. Jeślić u komety ogon siny albo blady, zwiastuje on zimne choroby: febry, pleury, flegmy i katary, a takoż nieszczęścia wodne, jak powodzie, ulewy albo długie słoty. Czerwona zaś barwa wskazuje, że jest to kometa gorączki, krwi i ognia, a takoż żelaza, które z ognia się rodzi. Straszne, straszne klęski spadną na lud. Wielkie pogromy będą i rzezie: jak to stoi w tym proroctwie? Będą trupy leżeć wysoko na łokci dwanaście. Na opustoszałej ziemi wyć będą wilcy, a człek ślad stopy drugiego człeka będzie całował. Biada nam! Dlaczego nam? przerwał chłodno lansknecht. Kometa wysoko leci. Z Nilfgardu też go widać, nie mówiąc o dolinie iny, skąd mówią menno kehurn nadciąga. Czarni też w niebo patrzą i kometę widzą. Czemu tedy nie przyjąć, że on nie nam, ale im klęskę wróży? Że to ich trupy będą w ułożone? tak jest warknął drugi lanknecht to im czarnym zgrabnieście to panowie wykoncypowali no pewnie minęli otaczające wyzimę lasy weszli na łąki i pastwiska pasły się tu całe tabuny koni różnych kawaleryjskich zaprzęgowych pociągowych ciężkich perszeronów trawie jak to w marcu było na łąkach tyle co kot płakał ale stały tam pełne siana wozy i brogi widzi ta oblizał wargi okultich, Ech, koniki i nikt nie pilnuje, tylko brać wybierać zawrzyj gębę syknął szczupak i służalczo wyszczerzył do lancknechtów szczerbate uzębienie. On panowie w jeździe zamarzył służyć, a potem tak na te rumaki łaso Wjeździe, parsknął lancknecht. Ot co się hamowi roi, koniuchem prędzej mu być, gnój spod koni widłami wybierać, taczką wywozić. E, prawie panie mówicie. Poszli dalej. Wnet dotarli na groble wiodącą wzdłuż stawów i rowów. I nagle nad wierzchołkami olch zobaczyli czerwone dachówki wież górującego nad jeziorem wyzimskiego zamku. No, to my prawie na miejscu rzekł handlarz. Czujecie? U — -u", wykrzywił się Melfi. Ależ smród! Co to? Pewnie żołnierze, co z głodu zdechli na królewskiej lafie zamruczał za ich plecami szczupak, ale tak by lancknechci nie dosłyszeli. Mało nosa nie urwie, he? zaśmiał się jeden. A no, stał tu tysiącami całemi wojenny lud na hibernie. A wojenny lud jeść musi. A jak zje? To fajda! Takim to już kształtem natura sprawiła i nic na to nie poradzisz. A co się na fajdało? To tu o, do tych rowów wywożą, wywalają, nawet nie przysypując. Zimą, póki mróz gówno mroził, szło jakoś wstrzymać, ale od wiosny? Pfo. A coraz to nowi nadchodzą i na starą kupę ładują. Drugi landsknecht też splunął. A u wielki bzyk słyszycie? To muchy. Chmary ich tu są. Wczesną wiosną nie widzia na rzecz. Owincie sobie gęby, czym który może, bo do oczu i ust nawłażą psie juchy. Iż wawo, im prędzej tędy przejedziem, tym lepiej. Minęli rowy. Ale nie udało im się zgubić smrodu. Przeciwnie. redałby głowę, że im bliżej miasta, tym zaduch był gorszy. Tyle, że bardziej urozmaicony, bogatszy skalą i odcieniami. Śmierdziały otaczające gród wojskowe obozy i namioty. Śmierdział ogromny lazaret. Śmierdziało tłoczne i ruchliwe podgrodzie. Śmierdział wał, śmierdziała brama, śmierdziało podwale. Śmierdziały placyki i uliczki. Śmierdziały mury wznoszącego się nad miastem zamczyszcza. Szczęściem nozdrza przyzwyczajały się szybko. I wkrótce. Za jedno im było, czy to gnój, czy padlina, czy to koci mocz, czy kolejna jadłodajnia. Muchy były wszędzie, bzyczały natrętnie, pchały się do oczu, do uszu, do nosa, nie dawały się odpędzić. Łatwiej było je rozgnieść na twarzy lub rozgryźć. Gdy tylko wyszli z cienia pod bramia, w oczy uderzył ich ogromny malunek na ścianie, przedstawiający rycerza z wycelowanym w nich palcem. Napis pod malunkiem pytał wielkimi literami: a ty, czy już się zaciągnąłeś? Już, już, mruknął Lansknecht. — Niestety. Podobnych malunków było dużo. Można było rzec, co ściana to malunek. Przeważał ów rycerz z palcem. Częsta była też patetyczna matka ojczyzna z rozwianym siwym włosem, mająca w tle płonące wsie i niemowlęta na Nilwgarskich pikach. Zdarzały się też wizerunki elfów z ociekającymi krwią nożami w zębach. Jare nagle obejrzał się i stwierdził, że są sami. On, lancknechci i handlarz. Po szczupaku, okultichu, wybranieckich kmiotkach i melfim nie było śladu. — Tak, tak — potwierdził jego przypuszczenie landsknecht, przypatrując mu się badawczo. — Zmyli się twoi druchowie. Przy pierwszej sposobności. Za pierwszym węgłem zamietli za sobą chwostami. I wiesz, co ci rzeknę, chłopcze? Dobrze to, że się wasze drogi rozeszły. Nie dąż k temu, by się znowu zeszły. Szkoda Melfiego, mruknął Jarę. To w sumie dobry chłopak. Każdy swój los sam wybiera. A ty chodź z nami, pokażemy, gdzie werbunek. Wyszli na placyk, pośrodku którego na kamiennym podwyższeniu stał pręgierz. Dookoła pręgierza skupili się rządni uciechy mieszczanie i żołnierze. Zakuty skazaniec, dopiero co trafiony pecyną błota w twarz pluł i płakał. Tłum ryczał ze śmiechu. Ejże! krzyknął Landsknecht, patrzaj tak, kogo to wdyby wzięli. Toż to fuzon! Ciekawość, za co jego tak? Za rolnictwo, pospieszył z wyjaśnieniem gruby mieszczanin w wilczym futrze i filcowej czapce. Za co? Za rolnictwo, powtórzył z naciskiem grubas. Za to, że siał. He, tera toście walnęli z przeproszeniem kieby wół na klepisko, zaśmiał się lancknecht. Ja fuzona znam, on szewcem jest, szewca synem, szewca wnukiem. W życiu ona ani orała, ani siała, ani zbierał. Walnęliście, powiadam, z tym sianiem, aże duch poszedł. Bajlifa własne słowa, zaperzył się mieszczanin. Będzie pod prangerem stał do Zorzy za to, że siał. Siał zaś złoczyńca za nilgarskim poduszczeniem i za nilgarskie srebrniki. Dziwne prawa. Jakieś zboże siał, zamorskie bodaj, niech wspomnę. A, defetyzm. Tak, tak, zawołał sprzedawca amuletów. Słyszałem, mówiło się o tym. Nilgardcy szpiegarze i elfy mur szerzą, studnie źródła i ruczaje różnymi jady zatruwają. A to akurat bieluniem, szalejem, leprą i defetyzmem. Ano kiwnął głową mieszczaninę w wilczurze. Wczoraj dwóch elfów powiesili. Pewnikiem za to trucie właśnie. Za rogiem tej uliczki, pokazał Landsknecht, jest oberża, w której urzęduje komisja werbunkowa. Wielka płachta tam jest rozpięta, na niej temerskie lilie. Znane ci przecie chłopcze. Trafisz więc bez kłopotu. Bywaj w zdrowiu. Dajcie nam, bogowie, spotkać się w lepszych czasach. Bywajcie i wy, panie, przekupień. Handlarz zachrząkał głośno. E, Cni panowie, powiedział kopiąc w kuferkach i puzdrach. Pozwólcie bym za waszą pomoc w dowód wdzięczności... Nie trućcie się, dobry człowieku, rzekł z uśmiechem Landsknecht. Pomogło się i już. Nie ma o czym gadać. Może cudowna maść przeciw postrzałom? Handlarz wyszperał coś na dnie puzdra. Może uniwersalny, a niezawodny lek na bronchit, podagrę, paraliż, łupież, tudzież zołzy? A może balsam żywiczny do urządzenia pszczół, żmi i wampirów? A może talizman do ochrony przed skutkami spojrzenia złego oka? A macie może, zagadnął drugi lancknecht poważnie, Coś do ochrony przed skutkami złego żarcia? Mam, krzyknął rozpromieniony handlarz. Oto wielce skuteczna Dryakijew z magicznych korzeni uczyniona, pachnącymi zioły doprawiona. Wystarczą trzy krople po posiłku. Proszę, wierzcie, cni panowie. Dzięki. Bywajcie tedy, panie, bywaj i ty, chłopcze. Powodzenia. Uczciwi, polityczni i grzeczni, ocenił handlarz, gdy żołnierze zniknęli w tłumie. Nieco dnia takich napotkasz. — No, ale i ty udał mi się, paniczu. Cóż wtedy tobie dam? Amulet piorunochron? Bezoar? Żółwi kamyk przeciwwiedźmowym urokom skuteczny? Ha, mam i trupi do okazania. Mam i kąsek ususzonego diablego łajna. Dobrze jest takie w prawym bucie nosić. Jare oderwał wzrok od ludzi za wzięcie zmywających ze ściany domu napis — Precz z zasraną wojną. — Ostawcie, powiedział. Czas na mnie. — wykrzyknął handlarz, wyciągając z pustra mosiężny medalionik w kształcie serduszka. To winno ci się przygodzić młodzieńcze, bo rzecz to w sam raz dla młodych. Jest to wielki rarytas. Jeden tylko taki mam to czarodziejski amulet. Sprawia, że o noszącym jego miła nie zapomni, choćby czas ich rozdzielił i mnogie mile. Otóż spójrz, tu się otwiera, wewnątrz karteluszek z papirusu cienkiego. Na owym karteluszku, inkaustem magicznym, czerwonym, który mam, wystarczy imię ukochanej zapisać, a owa nie zapomni, serca nie odmieni, nie zdradzi i nie porzuci. No? Hmm. Jare, zaczerwienił się lekko. Czy ja wiem. A jakie imię, kupiec zanurzył patyczek w magicznym inkaustie, mam zapisać? Ciri, znaczy Cyrilla. Gotowe, bierz! — Jarę, a ty co tu robisz, do set diabłów? Jare odwrócił się gwałtownie. Miałem nadzieję, pomyślał machinalnie, że zostawiam za sobą całą moją przeszłość, że wszystko teraz będzie nowe. A bez przerwy niemal wpadam na starych znajomych. — Pan Denis Cranmer. Krasnolud w ciężkiej szubie, kirysie, żelaznych karwaszach i lisim szłyku z kitą obrzucił bystrym spojrzeniem chłopca, handlarza, a potem znowu chłopca. Co ty? spytał surowo, strosząc brwi, brodę i wąsy tutaj robisz, żarę. Ale... Chłopiec przez moment zastanawiał się, czy nie skłamać, a dla uwiarygodnienia nie wplątać w kłamliwą wersję życzliwego kupca. Ale prawie natychmiast porzucił pomysł. Denis Cranmer, służący niegdyś w gwardii księcia Ilander, cieszył się opinią Krasnoluda, którego trudno oszukać i nie warto próbować Chcę zaciągnąć się do wojska wiedział. Jakie będzie następne pytanie? Nenekę zezwoliła na to? Nie musiał odpowiadać. Zwiałeś, pokiwał brodą Denis Cranmer. Zwyczajnie zwiałeś ze świątyni, a Nenekę i kapłanki rwą tam sobie włosy z głowy. Zostawiłem list, Bąknął Jarę. Panie Kranmer, ja nie mogłem, ja musiałem. Nie godziło się siedzieć bezczynnie, gdy nieprzyjaciel w granicach. W groźnej dla ojczyzny chwili. A do tego... Ona... Ciri, matka Neneke, za nic nie chciała się zgodzić, chociaż trzy czwarte dziewcząt ze świątyni posłała do armii, mnie nie pozwalała, a ja nie mogłem. Więc zwiałeś. srogo zmarszczył brwi krasnolud. Dokroć set sakramenckich demonów. Powinienem związać cię w i odesłać do Elander kurierską pocztą. Kazać cię zamknąć w jamie pod zamkiem do czasu, gdy kapłanki zjawią się po odbiór. Powinienem... sapnął gniewnie. Kiedy ostatnio jadłeś, Jarę? Kiedy ostatnio miałeś w gębie ciepłą strawę? Prawdziwie ciepłą? Eee, trzy. nie, cztery dni temu. Chodź. Jedz wolniej, synku, upomniał zoltanciwej, jeden z kamratów Denisa Kranmera. To niezdrowo żreć na chybcika, nie żując jak należy. <laughs> Dokąd ci tak spieszno? Wierz mi, nikt ci tej strawy nie odbierze. Jarę nie był tego taki pewien. W głównej sali zajazdu pod misiem kudłaczem odbywał się właśnie pojedynek na kułaki. Dwóch, przysadzistych i szerokich jak piece krasnoludów, prało się pięściami, aż dudniło. Wśród ryku kamratów z ochotniczego hufu i aplauzu miejscowych prostytutek. Trzeszczała podłoga, padały meble i naczynia, a krople rozsiewanej z rozbitych nosów krwi sypały się dookoła jak deszcz. Jarę tylko czekał, kiedy któryś z wojowników runie na ich oficerski stół, zwalając drewniany talerz ze świńskimi golonkami, michę parzonego grochu i gliniane kufle. Przełknął szybko odgryziony kawał tłustości, wychodząc z założenia, że to, co połknięte, to jego. — Nie bardzo pojąłem, Denis. Drugi krasnolud, nazwany Sheldonem Skaksem, nawet nie odwrócił głowy, choć jeden z walczących omal go nie zawadził, zadając sierpowy. — Skoro ten chłopak to kapłan, to jaką modą jemu się zaciągać? Kapłanom krwi przelewać nie lza. On jest wychowankiem świątyni, nie kapłanem. Nigdy psia krew nie mogłem zrozumieć tych pokrętnych ludzkich zabobonów. No, ale z cudzych wierzeń nie godzi się drwić. Wynika jednak, że ten tu młodzian, choć w świątyni wychowany, nie ma nic przeciwko rozlewowi krwi. <złasz> Zwłaszcza Nilfgardzkiej. Co młodzieńcze? Dajże mu w spokoju zjeść skaks. Ja z chęcią odpowiem. Jarę przełknął kęs golonki i wpakował do ust przygarść grochu. Otóż jest to tak. Przelewać krew wolno na wojnie sprawiedliwej. W obronie wyższych racji. Dlatego się zaciągnąłem. Matka ojczyzna wzywa.